Hejka kochani, witamy Was bardzo serdecznie w naszym domowym Eco Studio ELECTRO System i dzisiaj mamy specjalnego gościa.
Siemano. Beata Kozidrak będzie.
Nie.
Donald Trump.
Nie.
Kot Bobusia.
Nie.
To kto będzie?
Na pewno nie ty.
No, to kto?
<laughs> Ale chomiczek Ekuś.
Chomik Ekuś będzie, no patrz po prostu.
Tak.
Dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy o tym, dlaczego nie warto chomikować elektroodpadów.
Wiem coś o tym i wiem też, że niektórzy ludzie nie tylko mają słabość do malutkich zwierzątek, ale też i do elektrośmieci.
Dokładnie! A najważniejsza zasada postępowania ze zużytym sprzętem elektrycznym i elektronicznym brzmi: nie chomikuj elektroodpadów w domu
Nie chomikuj elektroodpadów w domu, przekaż je w dobre, nieprzypadkowe, Dokładnie.
i zdezynfekowane ręce.
Zapamiętacie ten wierszyk? Czy wyrecytować jeszcze raz? I jeszcze raz! Nie przechowuj!
Nie chomikuj elektroodpadów w domu, przekaż je w dobre, zdezynfekowane, nieprzypadkowe ręce.
Nie mikuj! Przekaż je w dobre, zdezynfekowane, nieprzypadkowe ręce. I jeszcze raz, bo się pomyliłam, trzeba to perfekcyjnie powiedzieć. Słuchajcie, jeszcze raz, wy z nami też. Słyszymy was?
Nie chomikuj elektroodpadów w domu, przekaż je...
Chomikuj elektroodpadów w domu, przecho... Jeszcze raz!
Nie chomikuj elektroodpadów w domu, przekaż je w zdezynfekowane ręce.
Nie chomikuj elektroodpadów w domu, przekaż je w dobre, zdezynfekowane, nieprzypadkowe ręce. No dobra, Kuba, ale jak zrobić to e, zgodnie z zasadami ochrony środowiska?
No. Czyli z Zosią tak zwaną. Tak jest.
Dokładnie.
I teraz uwaga, informacja dla naszego montażysty. Tu proszę taką aureolkę dać Kindze. Tak, dokładnie. Ponieważ będzie oświecenie.
Słucham.
Jesteś gotowa? Bo jest...
Jestem jak najbardziej gotowa.
Jest kilka metod, Kinga. Mianowicie jedną z tych metod jest odbiór elektroodpadów za pomocą specjalistycznej firmy. Chodzi o to, że taka firma do Ciebie przyjeżdża i zabiera Ci z domu duże A G D.
O. O.
Na przykład jest to pralka, zmywarka
Super. Zamrażarka, kuchenka.
i lodówka. Proszę bardzo. Łatwe? Łatwe.
Łatwe. <laughs> Okej, Kuba, ale czy to przypadkiem nie jest tak, że jak to jest specjalistyczna firma, to ja będę musiała no, dużo pieniędzy zapłacić za to?
No właśnie, Kinga, o to chodzi, nie, że nie. Dlatego, że odbiór takiego sprzętu od nas z domu przez taką firmę jest po pierwsze przyjemny, prosty i bezpłatny.
O, nie, nie, nie.
No, no, naprawdę. Udowodnić ci?
Udowodnij mi, proszę, dowody.
Tablet na plan, tablet na plan, proszę bardzo. O, i teraz patrz, Kinia. Wchodzisz na w w w kropka decydujesz kropka p l.
Mhm.
Proszę bardzo, klikasz chcę oddać zużyte urządzenie, ale kupiłem nowe na przykład.
Może zaprosimy też widzów, żeby też zobaczyli.
Tak?
Chodźcie.
Chodźcie, zobaczycie to.
Słyszysz?
No. No, sąsiad remont robi, to już tak od dwóch tygodni.
Pewnie w kuchni.
A może tak być, słuchaj.
Czy ty myślisz o tym samym, co ja?
Nie wiem. W sensie, że ma zepsutą lodówkę i że należy zgłosić to na decydujesz kropka p l, żeby mu zabrali tą starą lodówkę.
No. Dokładnie. Mamy ten sam, e, słuchaj, umysł.
Tak? To czekaj, to ja już go tutaj zgłaszam i na decydujesz kropka p l, proszę bardzo.
Robimy.
Panie sąsiedzie, nie ma problemu, panie sąsiedzie.
Nie ma sprawy! Odwdzięczy się pan później!
Tak jest. To co, druga metoda?
<laughs> Tak.
To czas na drugą metodę. Kinga, nie uwierzysz, ale druga metoda jest też bardzo prosta. Mianowicie możesz oddać ten zużyty sprzęt elektryczny lub elektroniczny na zasadzie jeden do jednego. Jeden za jeden, tak? Czyli e, stary za nowy.
No.
Lodówka za lodówkę, telewizor za telewizor, pralka.
Mhm. Za pralkę, ale...
Tak jest!
<laughs> No super, jest wszystko super, ale to nie jest tak, że muszę kupić nowy model?
Brawo! Lepszy model? Nie, właśnie nie musisz tłumaczyć, to właśnie nie musisz, bo teraz uważaj, małe A G D możesz oddać w każdym sklepie takim elektrycznym.
Co w takim razie mogę oddać do marketu za darmożkę?
Słuchaj, na przykład możesz oddać tak, szczoteczkę elektryczną do zębów, czyli małe A G D, ee, mikser, ee, myszkę, czyli tak naprawdę wszystkie te sprzęty, których żaden z zewnętrznych wymiarów nie przekracza dwudziestu pięciu centymetrów.
Mhm. Mhm.
Żaden. Ale Kinga, z tego co wiem, to ty już skorzystałaś z tej drugiej opcji, tak?
Dobrze wiesz, bo ostatnio, słuchajcie, dostałam nową suszarkę.
No. Woohoo!
E, bardzo fajną, wielofunkcyjną, e, ale nie miałam co zrobić z tą starą, także ją oddałam i nie zagraca mi już łazienki.
To dobrze, bo jak mi się ten, ja sobie umyję włosy za chwilę, to mi pożyczysz, no, to sobie wysuszę.
To ci pożyczę, tak. No dobra, ale wróćmy do tego dużego sprzętu.
No, ja wiedziałem o tym, że ty będziesz drążyła ten temat.
A jak?
Ty moja, ty drylownico do wiśni po prostu.
Wszystko muszę się, muszę się wszystkiego dowiedzieć.
No, jeżeli macie elektryczną, też możecie oddać. E, słuchaj, no, sytuacja jest taka, że duży sprzęt, ale również i ten mały sprzęt możesz oczywiście oddać w miejscu dostawy.
Okej, czyli e, jak zamówiłam kuriera e, w miejscu dostawy nowego telewizora, to mogę mu oddać ten stary?
Mhm. Mhm. No oczywiście, że tak.
Tako?
Tak to w każdym razie powinno działać.
O. Kuba, ja ostatnio słyszałam o jakichś pszokach.
No.
Wyjaśnisz mi to tajemnicze pojęcie?
Wyjaśnię ci to tajemnicze.
Wyjaśnisz mi?
Wyjaśnię. Wy... Pszok. Pszok, to uważaj, to skrót. To skrót, tak.
Wow, od czego?
Skrót, pszok to skrót od, słuchaj, uważaj, skup się teraz, to jest bardzo ważne.
Fokus.
Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
Jejku, ale gdzie ja znajdę taki punkt zbiórki?
Słuchaj, informacja o PSZOK-u powinna być na stronie internetowej Urzędu Miasta lub Gminy, w której mieszkasz lub w której oczywiście mieszkacie.
Natomiast są dwa takie pszoki w Warszawie.
Tak? A skąd wiesz, byłeś?
Jeszcze nie byłem, ale planuję tam fajną wycieczkę. Razem z tobą.
Słuchajcie, nie ma to jak romantyczna wycieczka do Pszoku.
No ba.
Ale zastanowię się.
Dobra, Kinia, to ty się zastanawiaj, a ja wam opowiem o jeszcze jednej bardzo fajnej opcji.
<laughs> Jeszcze jednej?
No ba, bo jest jeszcze jedna opcja.
Dobra, no to dawaj.
Jeżeli zepsuje nam się na przykład jakikolwiek sprzęt w domu, to gdzie biegniemy? Do serwisu! I tam nam go naprawiają.
Super, słuchaj, moi rodzice tak mają, że starają się używać sprzętów jak najdłużej, a jak się im popsuje, to starają się im dawać drugie życie.
No i moi mają podobnie, zresztą ja też tak bardzo często staram się robić, oczywiście, że tak.
Rodzice to rodzice.
Natomiast jeżeli sytuacja jest taka, że koszt naprawy tego sprzętu e, przewyższa tak naprawdę kupno nowego, to taki sprzęt możesz zostawić w serwisie i oni się nim zajmą.
No bo to wszystko to takie skomplikowane jest bardzo.
No słuchaj, to może ci się wydawać skomplikowane na pierwszy rzut oka i ucha, ale jeżeli będziesz potrzebowała jakiejkolwiek pomocy, dzwoń do przyjaciela.
O, cieszę się bardzo, że mogę na Ciebie liczyć. I Wy, widzowie, również na nas możecie liczyć.
Oczywiście, że tak, odpowiemy na każde wasze pytania na Instagramie Eco Studio ELECTRO SYSTEM albo na Facebooku. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. To co, czas się zaopiekować Ekusiem?
Tak, idziemy do Ekusia.
Dobra, chomik na plan!
<laughs> Buziaki, papa!
Chomik na plan! Bierzemy? Tak jest, dzięki śliczne i idziemy z Ekusiem na spacer. Chodź, idziemy. Idziemy. Pa!
Nie starych, nie starych.
Aserehe, aha, ehe, ehe, na, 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 tu, tu, tu.
Nowy.
Aserehe, aha, aha, eee, bara, bara,
H, H, R, C, K, B, R, B, K, B, K, B, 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 Okej, Kuba, czyli co mogę oddać do marketu za darmochę?
no. Wszystko. <laughs> Przepraszam, musiałem, musiałem to powiedzieć, przepraszam, musiałem, musiałem.
Okej, oddajemy Kubę na nowy, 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 nowy.
<laughs> Kogo nominujesz do opuszczenia domu Wielkiego Brata?
Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
Komunalnych.